Dzień dobry, kochani. Witajcie, z tej strony Monika Cywińska, coach szczęśliwych relacji. Wpadam z kolejnym filmikiem z serii Szczęśliwe relacje holistycznie, czyli filmiki o tym, jak budować szczęśliwe relacje z innymi i z samym sobą na różne sposoby, w holistyczne sposoby, czyli od różnych stron patrząc na to i opiekując ten temat zarówno od strony takiej psychologicznej, umysłowej, podświadomości, duszy i ciała. Dzisiejszym tematem jest, kontynuujemy temat kłamstwa, a konkretnie było już o syndromie oszusta, było już o okłamywaniu samego siebie, a dziś będzie filmik o tym, dlaczego dzieci kłamią. I w tym filmiku będę mówiła o tym, nie tylko dlaczego dzieci kłamią, ale dlaczego w ogóle kłamiemy, bo dzieci kłamią dlatego, że w ogóle kłamstwo w społeczeństwie naszym jest i dlaczego. Będę mówiła też o tym, czy kłamanie przez dziecko zawsze oznacza, że rodzic coś nie tak robi, czy coś jest nie tak z tym, jak postępujemy wobec dziecka. I będę też mówiła o tym, jakie są dobre praktyki, dzięki którym ogarniemy ten temat kłamstwa w swojej rodzinie, mówiąc kolokwialnie. No i przejdźmy do sprawy, no bo słuchajcie, właśnie temat pojawił się na kręgu tutaj u nas w pięknym miejscu. Rozmawiałyśmy o kłamstwie i o tym właśnie, że co robić, kiedy dziecko kłamie. No i kiedy dzieci nam kłamią, to właśnie zastanawiamy się, co robimy źle, czemu nam nie ufa. Obawiamy się, że nie będziemy mogli go chronić, tego swojego dziecka, bo jak możemy mu go chronić, jeśli nie możemy mu zaufać i nie możemy mieć pewności co do faktycznej wersji wydarzeń na przykład. No i żeby w ogóle popatrzeć na to, dlaczego dzieci kłamią, to przyjrzyjmy się temu, dlaczego dorośli kłamią. Zastanówmy się, jakie są najczęstsze powody kłamstwa. Zebrałam ich kilka. Jednym z nich jest chęć zwrócenia uwagi na siebie. Kłamanie z grzeczności, no bo nie wypada odmówić. Kłamanie, bo chcemy uniknąć kary albo odroczyć karę w czasie. Kłamiemy też, żeby komuś ulżyć albo żeby ochronić go przed jakąś trudną prawdą.
Koloryzujemy często, <laughs> czyli tak trochę kłamiemy, tak trochę wyolbrzymiamy albo koloryzujemy siebie lub nasze osiągnięcia, żeby inni widzieli nas w lepszym świetle i wówczas dzięki temu my sami siebie widzimy w lepszym świetle. I koloryzujemy też często, żeby inni widzieli nas w lepszym świetle i dzięki temu łatwiej nam jest ugrać to, na czym nam zależy. Kłamiemy też, żeby manipulować, czyli właśnie wzbudzać poczucie winy, współczucie i dzięki temu coś uzyskać. I te wszystkie kłamstwa i kłamstewka poniekąd są normalnym zachowaniem, które pomaga nam tak naprawdę prawidłowo funkcjonować w społeczeństwie. Są różne zaburzenia psychiczne, w których ta osoba nie umie kłamać, po prostu nie jest zdolna do kłamstwa. No i ta osoba ma problemy z dobrym funkcjonowaniem w społeczeństwie, więc kłamstwo niejako jest potrzebne w naszym obcowaniu z innym, drugim człowiekiem, obcowaniu w społeczeństwie, pod warunkiem, że nie kłamiemy nadmiernie. To jest niepokojące, kiedy tych kłamstw jest, te kłamstwa są nadmierne, albo niepokojące jest, kiedy te kłamstwa są z taką intencją zemsty, wyrządzenia komuś krzywdy, wiecie, zyskania czegoś dla siebie, odbierając to komuś i tak dalej. Więc teraz przyjrzymy się, dlaczego konkretnie dzieci kłamią. No więc dzieci kłamią, bo się potrzebują nauczyć kłamać, żeby funkcjonować w społeczeństwie. I kłamią z tych samych powodów, które już wymieniłam. One po prostu się tego uczą, robią to czasami w bardziej nieudolny sposób, bo się uczą. I to jest główny powód, dla którego dzieci kłamią. Również dzieci kłamią, bo biorą przykład z rodziców, którzy kłamią, zamiast na przykład powiedzieć, nie chcę o tym rozmawiać i wyjaśnić dziecku można, że no czasem potrzebujemy coś zachować dla siebie, pod warunkiem, że zatajenie tej prawdy nie jest niebezpieczne lub zagrażające zdrowiu. I tak można zrobić. Czyli kłamiemy czasami, bo nie umiemy powiedzieć, słuchaj, wolałabym to zostawić dla siebie. Dorośli też oszukują dzieci. Bardzo dużo, <laughs> przychodząc na kurs pozytywnej dyscypliny, mam takie, znaczy to nie jest wrażenie, to jest po prostu powiedziane wprost przez wielu rodziców, że oni przyszli na ten kurs, bo szukają trików i forteli, dzięki którym przechytrzą swoje dzieci.
No, w pozytywnej dyscyplinie tego nie ma. My nie przechytrzamy tam dzieci, tylko uczymy się, jak z nimi współpracować. Natomiast rzeczywiście dorośli tak robią czasem, tak? Szukają trików, forteli, dzięki którym uzyskają to, co według nich jest słuszne. Na przykład zamiast ustalić z dzieckiem czas ekranowy i starać się z szacunkiem dla siebie czy dziecka egzekwować ten czas ekranowy, to wolą powiedzieć maluchowi, że komputer się popsuł, a starszakowi możemy powiedzieć, o, router szwankuje, no sorry kochanie, router szwankuje, no nie pograsz już dzisiaj. Czyli po prostu nie, jest tak nam prościej, łatwiej, ale dzieci z czasem się orientują, że my kłamiemy i po prostu przyjmują do wiadomości, że to jest jakiś sposób na to, żeby ugrać to, co chcemy ugrać. I one to z czasem widzą i orientują się i po prostu to kopiują. Więc warto się zastanowić, czy szukać forteli, bo każdy kij ma dwa <laughs> końce. Kolejny powód, gdzie dzieci biorą przykład z rodziców, to trochę, może nie do końca, ale kiedy rodzice są niekonsekwentni, kiedy rodzice mówią o jakichś zasadach, ale potem nie trzymają się tego, co postanowili, no to wtedy dzieci też zgadzają się na jakieś zasady, ale potem nie trzymają się tego, na co się zgodziły. Ale żeby nie było awantury, to ściemniają, jak długo się da, odsunąć w czasie tą awanturę i ściemniają, że przecież oni przestrzegają, przecież to nie oni. Więc de facto często sami sobie, że tak powiem, nakręcamy to kłamstwo naszych dzieci poprzez to, że my w ten sposób kłamiemy czy oszukujemy wobec swoich dzieci. Często też dzieci kłamią, znaczy bardzo często dzieci kłamią, aby uniknąć kary, którą może być zarówno szlaban na komputer czy zabranie słodyczy, ale też może być wzbudzenie strachu w dziecku, zawstydzenie go, poczucie winy. To jest też kara. Karą jest każda sytuacja, kiedy ja chcę sprawić, żebyś ty poczuł się gorzej, w nadziei na to, że dzięki temu zachowasz się lepiej. Taka jest definicja kary w pozytywnej dyscyplinie, czyli jeszcze raz to powtórzę, karą jest każda sytuacja, kiedy ja chcę sprawić, żebyś ty poczuł się gorzej, zawstydzony, przestraszony, w poczuciu winy, po to, żebyś poczuł się gorzej i w nadziei, że jak się poczujesz gorzej, to zachowasz się lepiej. Albo ze strachu przed strachem, zawstydzeniem i poczuciem winy zrobisz to, co ja chcę. Więc dzieci boją się tego zawstydzania, poczucia winy, chcą tego uniknąć i dlatego kłamią, żeby tego nie doświadczyć, żeby nie doświadczyć tego, że też my jesteśmy rozczarowani swoim dzieckiem.
Dzieci też kłamią, żeby zyskać w oczach rodzica, wypaść lepiej niż ich rodzeństwo na przykład. Albo po prostu, żeby rodzice byli ze mnie dumni, pochwalili mnie. Szczególnie dzieci, które są trochę uzależnione od pochwał, o czym mówiłam trochę w poprzednich filmikach, mogą kłamać, nawet kiedy nie potrzebują tak naprawdę, nic takiego złego się nie stało, ale trochę podkręcać prawdę albo kłamać, żeby wypaść lepiej w oczach rodzica i żeby było to ta pochwała i to mamusia jest z ciebie dumna. Dzieci też kłamią po to, żeby było miło. Tak samo jak dorośli kłamią po to, żeby było miło. Kłamią też, żeby chronić swoją prywatność. Czasem dziecko potrzebuje zachować coś po prostu dla siebie, ale boi się, że rodzic będzie nalegał i drążył, więc na wszelki wypadek kłamie. Czyli po prostu nie chce o czymś nam opowiadać, ale my nie umiemy odpuścić i uznać, że jego prawa do tego, że może sobie zachować to dla siebie i drążymy, więc dziecko kłamie, żeby tego uniknąć. Dzieci też kłamią, żeby czasami chronić sekrety swoich przyjaciół. Brata, siostry, przyjaciół. No po prostu kłamią, bo poproszono ich zachowanie czegoś w sekrecie, a my chcemy wyciągnąć ten sekret. Kłamią też czasami dlatego, że widzą, jak inne dzieci kłamią, koledzy, koleżanki, i nasze dziecko chce sprawdzić, jak to jest. Jak to jest kłamać. Uczy się kłamstwa. Czasami jak nie od rodziców, to od kolegów. Podsumowując, totalna taka prawdomówność nie jest pożądana społecznie. To kłamanie jest ważną umiejętnością, którą uczą się nasze dzieci. I nie da się tak totalnie uniknąć tego, żeby dzieci nas okłamywały. Będą nas okłamywały, tak jak wszyscy <laughs> siebie nawzajem okłamujemy poniekąd w społeczeństwie do pewnego stopnia. I nie jest to powód do niepokoju wtedy, jeśli to jest no takie właśnie społecznie akceptowalne kłamstwo. Problem pojawia się wtedy, kiedy te kłamstwa są nagminne. Wtedy należy zacząć się zastanawiać, zadawać sobie więcej pytań. I nad czym się zastanawiać? Myślę, że jak przedstawię Wam dobre praktyki, to też zobaczycie jednocześnie, co jest złą praktyką, więc przejdę do tego kolejnego punktu, czyli dobre praktyki, dzięki którym zmniejszymy problem kłamania w naszej rodzinie, zyskamy więcej zaufania, bliskości pomiędzy nami. Więc dobrą praktyką jest mówienie prawdy. <laughs> Dobrą praktyką jest mówienie prawdy. A jeśli uznasz, że lepiej jednak prawdę zachować dla siebie, to możesz powiedzieć do dziecka: nie bierz tego do siebie, po prostu chciałabym tę sprawę zachować dla siebie. Możesz dodać parę słów wyjaśnienia na tyle, na ile to jest adekwatne w tej sytuacji. Warto też uczyć dziecko i siebie, że masz do tego prawo i taką praktykę stosować, żeby dziecko też miało prawo, czuło, że ma prawo to zachować pewne rzeczy dla siebie. Po drugie, szanuj prywatność dziecka, upewniając się jednocześnie, że te jego tajemnice nie zagrażają jego zdrowiu i bezpieczeństwu. Przyznawaj się do błędów, pokazując też dziecku, że błędy nie są powodem do wstydu czy ukrywania tych błędów. Staraj się mówić o swoich błędach bez nadmiernego obwiniania siebie i innych, tak żeby skupić się na poszukiwaniu winnych. Nie skupiać się na poszukiwaniu winnych, tylko rozwiązań. Czyli możesz po prostu przyznawać się do błędów w taki sposób, jak to proponuje narzędzie 4P pomyłek w pozytywnej dyscyplinie. Czyli tam są takie 4 punkty. Pierwszy punkt to przyznaj się do błędu przed samym sobą. Drugi punkt to przejmij odpowiedzialność. Zastanów się nad tym, na czym konkretnie Twój błąd polegał. Co konkretnie zrobiłem źle? Punkt trzeci to powiedzenie przepraszam. I to przepraszam bez obwiniania siebie czy drugiej osoby. Tylko po prostu przepraszam. I punkt czwarty, poszukaj rozwiązania. Co mogę zrobić teraz, żeby naprawić swój błąd? I co mogę zrobić teraz, żeby uniknąć tego błędu w przyszłości? Bardzo Wam polecam. To nie tylko w kwestii kłamstw, ale w ogóle w kwestii podnoszenia takiego adekwatnego, budowania adekwatnego poczucia własnej wartości u dziecka bardzo pomaga przyznawanie się do błędów w taki właśnie sposób. Bez obwiniania siebie, bez obwiniania drugiej osoby, bez szukania winnych, z taką intencją, żeby poszukać rozwiązania na teraz i na przyszłość w związku z tym błędem. Wręcz my mieliśmy kiedyś taką praktykę opowiadania o swoich błędach stosujemy przy spotkaniach rodzinnych. Stosuję często o tym, jak minął dzień, rozmawiam z moimi dziećmi wieczorem w łóżku i opowiadam też, co mi się udało, a co było, co nie pykło. I może czasami, że coś zachowałam się nie tak wobec kogoś albo w jakiejś sytuacji i kurczę, chyba powinnam przeprosić, a może wobec mojego dziecka się zachowałam nie tak i to jest dobry moment, żeby przeprosić, poszukać rozwiązania albo chociażby umówić się na poszukiwanie rozwiązania.
Więc przyznawanie się do błędów jest wspaniałą techniką, która pomaga uniknąć, zmniejszyć problem kłamania w rodzinie. Kolejna dobra praktyka to zastanów się, czy Twoje domowe zasady nie są zbyt wymagające, bo czasem warto jest troszeczkę poluzować ten uścisk rodzicielski, żeby dać więcej przestrzeni na bycie trochę nieidealnym rodzicem, który ma nieperfekcyjne, lecz wystarczająco dobrze zaopiekowane dziecko. Czasami mamy po prostu bardzo wysokie wymagania wobec swoich dzieci. Mamy mnóstwo zasad i zakazów i nakazów, które same w sobie ja zachęcam do tego, żeby mieć w swoim domu zasady i umowy. Natomiast żeby były one nie aż tak wymagające, że powoduje to trudność w dotrzymaniu tych wszystkich zasad i umów dziecka tak dużą, że ono zaczyna uciekać się do kłamstw, no żeby jakoś sobie poradzić z tą presją tych wymagań. Kolejną dobrą praktyką jest też, z drugiej strony, jeżeli już mamy te zasady i te ustalenia, to egzekwować te zasady i te ustalenia z szacunkiem dla siebie i dziecka. I wspaniałym narzędziem do tego są komunikaty uprzejme i jednocześnie stanowcze, czyli takie, gdzie uprzejmość oznacza szacunek do uczuć, potrzeb i punktu widzenia dziecka, czy też drugiej w ogóle osoby, a stanowczość oznacza szacunek do moich uczuć, potrzeb i punktu widzenia oraz uwzględniania wymogów sytuacji. Pokażę Wam, podam Wam kilka przykładów. Na przykład, widzę, że nie masz ochoty na sprzątanie i wiem też, że teraz jest czas na pójście spać. Sprzątając pobawimy się w kangurka czy w węża. Albo widzę, że nie chcesz iść spać i jednocześnie już powinieneś być w łóżku. Czyja kolej poczytać bajkę? Twoja czy moja? I to są takie przykłady komunikatów uprzejmych i stanowczych z przekierowaniem uwagi, wykorzystując ograniczony wybór, czyli to raczej takie do małego dziecka z tym ograniczonym wyborem. Polecam. Pierwsza część jest uprzejma, czyli taka, która zwraca uwagę na dziecko i jego potrzeby i uczucie. Widzę, że nie masz ochoty na sprzątanie. Nie chcesz iść spać. Widzę, że nie chcesz iść spać. A druga część, połączona łącznikiem i albo i jednocześnie, dotyczy tego, co ty uważasz, czujesz, potrzebujesz lub jakie są wymogi sytuacji, albo jaką mamy umowę.
I teraz jest czas na pójście spać. Jest czas na sprzątanie. Czy sprzątając pobawimy się w kangurka czy w węża? I teraz jest kolej na pójście spać, już powinieneś już być w łóżku. I w takim razie poczytasz bajkę ty, czy dzisiaj poczytam bajkę ja? Czy ja dzisiaj jest kolej? Czyli przekierowujemy uwagę w tej drugiej części. Ten uprzejmy komunikat jest zaproszeniem do w ogóle jakiejś rozmowy. Kiedy my zaczynamy od razu od stanu, od tego, co ja czuję, potrzebuję, chcę i co mi się nie podoba, to od razu jest zamknięcie i nie ma rozmowy. Kiedy zaczynamy od uprzejmych komunikatów, czyli widzę, rozumiem Cię, może tutaj podam kolejny przykład. Widzę, że nie masz teraz ochoty sprzątać klatki chomika i pamiętam, jaka była nasza umowa na ten temat. Czyli odnosimy się tutaj do umowy. Albo następny, widzę, że nie chce Ci się robić pracy domowej. I mogę dodać jeszcze więcej, jeśli jest taka potrzeba. Jeżeli czujesz, że jest potrzeba, to możesz rozwinąć ten uprzejmy komunikat. Widzę, że nie masz ochoty odrabiać pracy domowej, nie dziwię Ci się, widzę, że wolałbyś jeszcze pograć w gry. No, nie dziwię Ci się. Jednocześnie wiem, że jutro Twoja nauczycielka będzie od Ciebie wymagała. Co planujesz zrobić? Jaki masz plan? Czyli na koniec zadaję pytanie pełne ciekawości. Moje ulubione są komunikaty uprzejme i stanowcze. Na koniec zadanie pytania pełnego ciekawości. Czasami jest potrzebny komunikat trochę bardziej uprzejmy. Jeżeli Twoje dziecko dużo kłamie, to może warto, jeżeli masz takie poczucie, że to jest faktycznie Wasz problem, to może warto więcej uwagi poświęcać na to, żeby Wasze rozmowy były właśnie takie uprzejme i stanowcze, czyli rozmowy językiem potrzeb, emocji, gdzie te potrzeby uprzejme jednocześnie, uprzejme stanowczość, czyli i te Twoje potrzeby uczucia, i to dziecko potrzeby uczucia są połączone spójnikiem i albo i jednocześnie, co stawia je na równi. Jeśli ja bym powiedziała, widzę, że nie chce Ci się robić pracy domowej, ale wiem, że jutro nauczycielka będzie od Ciebie wymagała, to ale sprawia, że to, co powiedzieliśmy przed tym ale, czyli ta uprzejma część, traci swoją moc, zostaje unieważniona. Dlatego ten spójnik i albo powiedzenie i jednocześnie sprawia, że zarówno ta uprzejma, jak i stanowcza część są postawione na równi i ta kolejność, to rozpoczęcie od uprzejmości, które otwiera drogę do współpracy i zakończenie stanowczością, które troszkę zamyka drogę do takiej dyskusji na zasadzie, to może dzisiaj, jakby powiedziała, wiem, że jutro nauczycielka będzie wymagała od ciebie pracy domowej i jednocześnie widzę, że nie chce ci się robić pracy domowej, no to dziecko powie, no właśnie mamo, to może dzisiaj nie zrobię. <laughs> Więc warto jednak zakończyć tym stanowczym komunikatem.
I zadać pytanie, co planujesz zrobić? I być może dziecko powie, nie wiem. Możesz potem zadawać następne pytania. Fajnie jest, jak dziecko samo wykombinuje, co ma zrobić z Twoją pomocą, ale samo. Mogą być czasem potrzebne takie komunikaty bardziej dosadne, z takim bardziej stanowczym zakończeniem. Na przykład, widzę, że chcesz dalej grać na komputerze i jednocześnie wiem, że czas ekranowy już minął. Proszę, wyłącz komputer, chyba że wolisz, żebym ja to zrobiła. Czyli, że już doprowadzamy sprawę do końca, no taka była umowa, mieliśmy taką umowę, taką zasadę mieliśmy, być może to nie była umowa, być może dziecko wcale nie chciało się na to zgodzić. Czasami najlepiej jest jednak robić umowy, jeśli tam, gdzie to jest możliwe, ale czasami się nie da, czasami musimy postawić te granice, nawet jeżeli ono się na nie nie chce zgodzić, to nie jest rodzaj kompromisu. Też czasem są takie sytuacje, no i też potrzebujemy czasami postawić te granice. Ważne w kontekście kłamstw, w tych komunikatach jest ważne to, że pomagają one rozmawiać ze swoimi dziećmi tym językiem potrzeb i uczuć, co buduje więź, współpracę i wzajemne zrozumienie. Nawet wtedy, kiedy mamy sprzeczne jakieś potrzeby, cele i dziecko nie chce przestrzegać ustalonych przez nas zasad czy umów. To jest bardzo ważne, żeby pokazać dziecku, że rozumiemy jego punkt widzenia, żeby ono się czuło rozumiane. Wtedy zmniejszamy, dajemy szansę, budujemy atmosferę w naszym domu, która zmniejsza podatność na te okłamywanie, ponieważ czują się zrozumieni i mogą się spotkać, nasze dzieci wiedzą bardziej, że mogą się spotkać z naszym zrozumieniem, gdy będzie jakaś trudna dla nich sytuacja i będzie im łatwiej się przyznać, jeśli coś nie do końca wiedzą, że zrobili jak trzeba albo nie dotrzymali jakichś umów. Więc to są jeszcze kolejna ta praktyka, komunikaty uprzejme i stanowcze. No i jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Nie reaguj pochopnie na kłamstwo. Jeśli czujesz, że emocje cię ponoszą, to zrób pozytywną przerwę. Wróć do dziecka, kiedy już będziesz spokojniejsza i poczujesz się gotowa, żeby porozmawiać z nim właśnie uprzejmie i stanowczo. Na przykład możesz powiedzieć: kochanie, widzę, że jest ci trudno, kiedy cała twoja paczka spotyka się na WhatsAppie, żeby wspólnie grać w mafię wieczorami. Moje córki znajome grają w mafię wieczorami na WhatsAppie. I pewnie czujesz się wykluczona i uważasz, że nasze rodzinne zasady są zbyt surowe. Rozumiem to i jednocześnie martwię się, że jeśli będziesz grała z nimi co wieczór, no to będzie ci znacznie trudniej zasnąć niż po wieczornym czytaniu książki.
Zależy mi na Twoim zdrowiu. Wiem, że ten sen jest bardzo ważny dla Twojego zdrowia, dla Twojego rozwoju, w Twoim wieku szczególnie. I martwię się, że zamiast porozmawiać na ten temat, zdecydowałaś się uczestniczyć w tych spotkaniach po kryjomu. Wolałabym, żebyśmy w takich sytuacjach po prostu spotkały się i poszukały rozwiązania, dzięki któremu będziesz mogła uczestniczyć w spotkaniach przyjaciół, a jednocześnie nie będzie to powodowało zarywania przez ciebie nocy. Wolałabym, żebyś w takich sytuacjach porozmawiała o tym ze mną i żebyśmy spróbowali znaleźć rozwiązanie. Wstępny pomysł jest taki, że moglibyśmy na przykład nie w każdy wieczór robić to granie w mafię, ale może w takie wieczory, kiedy idziesz na drugą zmianę albo jest weekend. Co ty na to, żebyśmy spokojnie poszukały rozwiązania w tej sytuacji? I taki komunikat, taka rozmowa, w której staramy się zrozumieć swoje dziecko, staramy się stanąć w jego butach i dajemy mu znać o tym, że się staramy. Może warto też pozadawać trochę pytań. Jak ty się z tym czujesz? Co jest dla ciebie w tym ważne? No, dla mnie jest ważne to i to. No to co możemy zrobić, żeby i to, co dla ciebie ważne, i to, co dla mnie ważne, było zaopiekowane. Taka otwartość na zrozumienie swojego dziecka, jego powodów, dla których czasem zachowuje się w trudny sposób, również wtedy, kiedy kłamie, bądź próbuje unikać przestrzegania rodzinnych zasad. Jest naprawdę taka kluczowa do tego, żeby twoje dziecko ci ufało i częściej mówiło prawdę. Ach, słuchajcie, to kłamstwo to jest w ogóle temat, już myślę, że już następne filmiki nie będą o kłamstwie, chociaż jest temat o różnych tych rodzajów kłamstwa jest dużo i fascynuje mnie ten temat ostatnio, ale myślę, że z grubsza to zostało wyczerpane. Jestem bardzo ciekawa, co sobie bierzesz z tego filmiku, czy jest coś, na co chciałabyś położyć trochę większy nacisk w swoich relacjach ze swoim dzieckiem, a może w ogóle w relacjach rodzinnych po obejrzeniu tego filmiku. Jeśli będzie mi miło, jeśli dasz znać. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmiku. Zapraszam do obejrzenia kolejnych filmików i zapraszam też do pogłębiania wiedzy o tych różnych narzędziach, o których tutaj mówię, czyli o narzędziach pozytywnej dyscypliny w dużej mierze. Te komunikaty uprzejme stanowcze, 4P pomyłek, to są wspaniałe narzędzia, które pomagają nam tworzyć takie naprawdę pełne współpracy, bliskości i spokoju relacje w swoich rodzinach, uniknąć albo znacznie zmniejszyć, no uniknąć nie, <laughs> zmniejszyć wyzwania wychowawcze i zamieniać te wyzwania wychowawcze tak naprawdę w okazję do jeszcze większego zbliżenia się i rozwijania i u siebie, i u swojego dziecka ważnych kompetencji życiowych, które pomagają nam żyć spełnionym, szczęśliwym życiem tak naprawdę, bo to po to mamy te nasze umiejętności, to czego tak naprawdę chyba chcemy dla naszych dzieci, no to żeby były szczęśliwe, a szczęście nie przydarza się po prostu. Po prostu szczęście jest to coś, jest to pewien zestaw umiejętności. I mając te narzędzia pozytywnej dyscypliny, możemy właśnie uczyć dzieci, jak być szczęśliwym człowiekiem. Więc serdecznie Was zapraszam. W najbliższym czasie, w tej chwili lutowy kurs pozytywnej dyscypliny już ma zamkniętą rekrutację, ale wciąż jeszcze otwarta jest rekrutacja na 23 i 24 marca. Więc serdecznie Was zapraszam do tego, żeby się zapisać, żeby zarezerwować swoje miejsce. Kurs odbywa się w pięknym miejscu na warszawskim Ursynowie, czyli tu, gdzie jestem teraz. I jeśli macie do mnie jakieś pytania, to serdecznie zapraszam i zapraszam do następnych filmików, do śledzenia profilu i zapisania się na newsletter, żeby niczego nie przegapić. Dzięki i do zobaczenia.